Nie sposób nie dowiedzieć się o twoim wywiadzie, w którym to de facto przyjmujesz wyzwanie do walki, ale nie tyle, że przyjmujesz, ale ustalasz swoje warunki, żeby nie trzymać kibiców w niepewności, więc od razu powiem, tak, ja się zgadzam, absolutnie się zgadzam. Dzisiaj wracasz z inicjatywą, aby ta walka się odbyła. Natomiast my nie mamy mieć żadnych logotypów sponsorów na stroju. Jak się wyraziłeś, możemy mieć tylko napis Adamek. Ja też mam mieć napis Adamek. Nie ma problemu, ja się zgodzę. Kurwa, nawet co tu napiszę Adamek z jednej strony, z drugiej, nawet na czole sobie mogę pierdolnąć Adamek, jak chcesz. Tylko muszę wiedzieć, czy to taki ma być, tak? Czy tylko może Adamek być napisane, tak? Z tego, co się tak wyraziłem. Nie ma problemu. Teraz tak, posłuchaj mnie uważnie. Ja się zrzekam mojej gaży na rzecz Oliwierka Pelona. Chłopczyka, któremu pomagam już od chyba drugiego roku życia. Nie mojego oczywiście, tylko tego chłopczyka. Urodził się bez rąk, bez nóg. Akurat taki traf, że kilka dni temu odezwała się do mnie jego mama, by po raz kolejny pomóż w kupieniu protez, no bo on z tych protez wyrasta. Świetnie się składa. Świetnie się składa, ponieważ ja, już dzisiaj oficjalnie mówię, całkowicie zrzekam się swojego wynagrodzenia za walkę na rzecz Oliwierka Pelona i kupimy mu nowe protezy. I to jest bardzo dobra wiadomość. Wchodzimy w to MMA. MMA, panowie, MMA. Jedziemy z robotą, żeby tam potem żadnych nie było, że tam jakiś kurwa kickboxing, że nie, MMA. Pełna walka, pełne zasady, najbardziej zbliżone do realnej walki. I co, Jacek? Bierzemy się do roboty, nie?
Tak, tak.
MMA, MMA, panowie.
Pod Tomka.
Pod Tomka. No to dzisiaj zaczynamy trening pod Tomka. Adamek!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, szykuj się.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.